No cześć, pierwszy dzień na Jaźwinie w nowym roku 2021. Dzisiaj parę pierdół do ogarnięcia. Zaczynamy rozbierać całą chałupę. Tam w środku troszeczkę zostało do posprzątania. Dzisiaj się tym zajmę. Ściągnę z podłóg takie jakieś laminaty. Pogrzebię jeszcze trochę wykrywaczem, poszukam w tych podłogach. Może jeszcze jakieś złoto wpadnie. Jeszcze. <laughs> Może jakieś złoto wpadnie. Zobaczymy. Będziemy cały dzień dzisiaj tu siedzieli. Będę cały dzień dzisiaj tutaj siedział. Trochę zimno, minus 3 stopnie na dworze. Jak mówię, 2 stycznia 2021. Kawusia na wzmocnienie. Na rozgrzanie. Oj, troszeczkę podłubię dzisiaj. Nawet mam w zamiarze jeszcze wyciąć krzaki dzisiaj po drugiej stronie tej chałupy, żeby jakoś przygotować ten teren dookoła do zrzucania tej dachówki z góry tego wszystkiego, żeby później nie trzeba było wybierać, specjalnie się męczyć, żeby to było ładnie przygotowane. No i tyle. Włączę się, jak coś ciekawego zacznę działać. No cześć, zima nie odpuszcza, ale rozbierać tą ruderę trzeba, więc nie ma wyjścia, mimo że minus jest chyba 2 czy 3 stopnie. Śniegu trochę dosypało. Zaczniemy to rozbierać. Tutaj już kilka od góry jeszcze odbiłem tych dachówek. W planie dzisiaj jest ściągnąć z jednej i z drugiej strony całą dachówkę, więźbę i kominy. I zostawimy tylko mury, no i strop w zasadzie też jeszcze zostanie. Chyba że dzisiaj jeszcze będą chęci i siły, to i strop też byśmy zerwali, żeby już tylko mury zostały do ściągnięcia. Tutaj wszystko już ładnie wyczyściłem dookoła tej chałupy, żeby łatwiej było to później koparką ściągać, wyczyścić to wszystko. No i tak to wygląda. Dobra, bierzemy się za robotę. Zrobię kilka zdjęć jeszcze przed tym, jak przystąpimy do zrywania tego dachu, żeby później fajnie pokazać, jak to wszystko idzie. W międzyczasie też się będę włączał, jak wejdę może do góry. Będę te dachówki odbijał. Szkoda, że ten śnieg leży, no ale to jest chyba... Zobaczymy, mam nadzieję, że to ściągniemy, że nie napadam do środka za bardzo śniegu i uda się te mury trochę w dół wszystkie też w ciągu 2-3 dni porozbierać. Najgorzej będzie przebieranie tego wszystkiego osobno. To drewno z tego stropu gdzieś odrzucić na kupkę jakąś, później ciąć to. Ach, dobra. Na studnię jeszcze muszę zabezpieczyć, żeby te dachówki zjeżdżając, żeby nam nie wpadły do studni.
Dobra, chyba będzie. Chyba będzie ok. Coś takiego. A, dobra. Ok, to się biorę za robotę. Włączę się, jak będę miał część już dachu ściągniętego. No te kominy żeby ciekawie powalić. Mam nadzieję, że nie wpadnę razem z nimi do środka. Dobra, do usłyszenia. A tak wygląda widoczek z góry. Teraz będę rozbierał ten komin. Zajrzyjmy oczywiście do środka. Nic tam nie widać. No. No, pokruszę całe cegłówki. Dobra, będę tak to położę. One leżą po prostu. Jak to w ogóle się to trzymało? Łukasz, kurwa. No, ja pierdolę. Idź na drugą stronę już, Łukasz, wiesz, tam, przyjdź sobie tamtą, wiesz? No, nie, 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 tam o. No, będzie bezpiecznie, bo tutaj ten komin to się w ogóle nie trzyma, ci powiem. One luzem sobie leżą. Mróz je widzę. Tylko trzyma. A i tak będzie wyglądała rozbiórka pomalutku. Na dół, tak wygląda okolica. Dobra, łączymy się, jak będzie coś się działo ciekawego. Komin tragiczny to. Jak to w ogóle się trzymało? Wszystko, cała zaprawa wypłukana. O. Mhm. Ale się zawali szybciej niż ci się wydaje, nie trzeba będzie nic rozbierać. Już zaczyna sypać. Czyli ta chmura taka szła z nad Sobótki. Ja widzę, że to pomału tutaj zmierza wszystko. Się rozpada zaraz śnieżek to pogoni nas stąd. Mam nadzieję, że uda nam się rozebrać ten dach i trochę tą więźbę pociąć. Miejmy nadzieję. Dobra, teraz najważniejsze ten komin, bo później będzie ciężko tu wejść.
No i tak, rozbieram drugi komin. Jeden już rozebrany, tak bezpiecznie w miarę. Rozbieram drugi, też jakiś pewnie, nie wiem co, wentylacyjny, cholera wie, nie, no do palenia pewnie. Ale po kolei lecę. I tutaj, proszę bardzo, w cegle zatopione coś miedzianego. Zaraz spróbuję to delikatnie wyłuskać. Cholera wie co to jest. Jakiś krążek, kolor, taka patynka, nie wiem czy to miedziucha, czy co. No i po prostu w cegle zatopione. Zobaczymy. Mam już gustka sobie naszykowałem. I zaraz sobie spróbuję to wyciągnąć pomalutku. Może akurat coś ciekawego będzie. Co tam komu wpadło w trakcie robienia, wypalania cegły. Zobaczymy. Włączę się jak wyciągnę. No i okej. Wyciągnięte. Ładny krążek. Jeszcze w cegle wypalony. Znaczy jakiś guzik chyba, bo tu widać, że ma jakieś mocowanie. No zaraz mi wpadnie do komina i tyle z tego będzie. Chyba czysty z wierzchu. Ale zaraz go oskubię, wyczyszczę delikatnie. Może będzie coś lepiej widać. Coś takiego. No proszę, ktoś jakiś wypalacz cegły zgubił. Wpadł mu do tej masy i zrobił z tego cegłeczkę. Ciekawe, ile różnych ludzie rzeczy potracili w ten sposób. Dobra, wyczyszczę, jak będzie coś ciekawego, to pokażę wam z bliska. No, już z jednej strony prawie ściągnięta. Kominy tak samo. Tak, bez tej dachówki to takie dość sporawe, to robi wrażenie. Dość mocne. No i drewno, wszystko jest tak spróchniałe w środku. Myślałem, że z tego drewna coś jeszcze wykorzystam. Ale to jest takie próchne, że to wszystko w rękach. Jakim cudem ten dach się trzymał, to ja nie wiem. Ale tak, ta strona już prawie ogarnięta.
Teraz z drugiej strony. Zobaczymy, jak to wygląda. No i przy kominie kilka musiałem też odbić dachówek, bo przeszkadzały. No i zaraz będzie po dachu. Dobra, włączę się, jak go ściągniemy całego. No już prawie ściągnięta cała dachówka. Odbijam jeszcze tylko te łaty. Później, nie, chyba w całości będę wyciągał krokwie. Tam można dość łatwo odbić takimi, one są nie na gwoździe, tylko na drewniane łączenia, takie drewniane gwoździe. Więc wydaje mi się, że będę mógł to odbić. Po kolei będziemy je chyba ściągali. Część jest pokrzywiona, ale część jest całkiem prosta. Więc może do czegoś się to w przyszłości wykorzysta. Na razie jak jest, po co ciąć, jak może akurat gdzieś się do czegoś to przyda, do jakiegoś rusztowania, żeby stawiać sobie pod budowę. Zobaczymy, tu już część łat zerwałem. Dość łatwo odchodzą, bo to akurat próchno. No ale krokwie nawet część przynajmniej po prawej stronie właśnie ta część jest dość zdrowa. Tutaj tu próchno straszne. No ale część się może wykorzysta. No i dobra, na razie się tworzy niesamowity bajzel. Ale później no, podzieli się to drewno, się osobno na jedną kupę rzuci. I tak to wygląda. Dobra, jak ściągniemy wszystkie te łaty i może zacznę ściągać te krokwie, to się włączę jeszcze. Tak już. Dachówka ściągnięta. Mało zacząłem już wycinać krokwie. Od tej strony, gdzie najbardziej spróchniały, gdzie najłatwiej, najciężej w zasadzie było, najłatwiej mogły spaść, zerwać się. Już też ściany odbiłem kawałek od góry. Dość łatwo się to rozbiera. Nie ma jakiejś tragedii ta spoina. Lekko wystarczy puknąć, jeszcze podważyć łomem i od razu się fajnie rozbiera. Tutaj już prawie cały dach, wszystkie łaty ściągnięte. I tu od lewej strony właśnie zacznę pomału to wycinać. Te najbardziej spróchniałe wytnę, a te dłuższe całe spróbuję jakoś je opuścić pomału. Może się uda je rozmontować i rozebrać. No i masa tej dachówki wyszła, nie myślałem, że tego aż tyle będzie.
Dość dużo się udało zachować. Nie wiem, czy to do czegoś się przyda taka dachówka. Cegły nawet przyzwoicie wyglądają, też się nie rozpadają za bardzo. Te z tej strony od ściany, bo tam od wschodu, północnego wschodu taka nędza, strasznie wilgotne wszystko było. A tutaj nawet to odchodzi dość dobrze i dobrze się zachowuje. Ale tak jedna na 10 cegieł tak naprawdę też czuję, że będzie w jakimś sensie przydatna do czegoś, do zrobienia tej ścieżki, czy użycia jej w jakimś celu na ogrodzie. Dobra, włączę się, jak ściągnę trochę więcej tego dachu. No już najgorsza część zrobiona, bo tutaj już normalnie po tym daszku, tej przybudóweczki małej można chodzić. Trochę lepiej się to będzie cięło. Jednak nie zostają tych krokwi. Wszystkie są strasznie, są tak spróchniałe, że to do niczego się nie nadaje. Nie ma sensu się bawić w wybijanie tych... Stanę może pod słońce nagrywam. Wybijanie tych bolcy. Szkoda, szkoda marnować czasu. No, to wszystko jest, jak nie tu jest od tej strony zdrowa, to tu jest spróchniałe i tak wszędzie w zasadzie nie ma to sensu. Aj Boże, jest zima dalej, pewnie dobrze przynajmniej nie pada. Śnieg już teraz, ale wieje strasznie. Nie wiem, czy coś będzie słychać. No i tak to się prezentuje. Wszystko już najgorsze w zasadzie jest za nami. Teraz już tylko cięcie wszystkiego po kolei, zrzucanie na dół, przebranie drewno w jednym miejscu. Trzeba złożyć wszystko na cegłówkę i na dachówkę. Znajdzie się gdzieś miejsce, trochę jeszcze przebieramy trochę tej cegły całej takiej gdzieś poodkładamy sobie, pewnie do czegoś się nam może przyda. Tak jak mówiłem, jakieś ścieżki może się zrobi, póki będzie budowa, żeby nie grząść w błocie jakimś większym. No i tyle, tak się prezentuje widoczek, będzie się prezentował z balkonu. Góry prawie że widać. Jakoś super przejrzystość powietrza nie jest, ale robi wrażenie taki widoczek przynajmniej. Do usłyszenia. Już część dachu ściągnięta. Ścianka tak samo jedna. Łukasz tam drugą odbija. Prawie. Prawie dach ściągnięty. Teraz tylko te jeszcze poodbijać. Nie wiem, czy je też chyba je piłą wytnę, najszybciej to idzie. Bez zabawy w wybijanie tych drewnianych bolców. Dość łatwo.
Się to tnie i ściąga, zrzucimy to i zostanie rozebranie tych ścian na poddaszu. No i najgorszy pewnie będzie strop. Jeszcze widzę, nie wszystkie żelastwo wynieśliśmy. Zostało jeszcze trochę klamotów. No i na złom wyjedzie wszystko. Dobra. Tak to wygląda. Bajzel niesamowity robimy dookoła. No to trzeba będzie poprzebierać później wszystko. Dobrze, studnię zabezpieczyłem, bo nie jedna dachówka by tam do środka wleciała. Dobra, tak to wygląda, moi drodzy. Nie myślałem, że tak łatwo będzie szło. Znaczy, one prężyły dość mocno. No, już zachwaliłem. Tam chyba z 5 wyszło elegancko. Parę razy tylko puknąłem. Powyłaziły. Ale generalnie nie jest najgorzej. Baje. Bo wybijam. I wyłażą. Ale się łamią. Niektóre. Ale generalnie chyba je w ten sposób powybijam. Dobra. Zobaczmy dalej. No już niektóre to po prostu próchno straszne. Tego już wybiłem. No i już. Nie wszystkie tak łatwo odchodzą, dobra.